Wyobraź sobie, że wchodzisz do pomieszczenia i ona od razu zwraca uwagę właśnie na ciebie. Nie wiesz czemu. Nie przyszedłeś w garniturze za trzy tysiące, nie rzucasz tekstów z romansów, a jednak coś sprawia, że jej oczy zatrzymują się na tobie odrobinę dłużej. Co to jest? Dziś odkrywamy psychologię kobiecego pożądania, ale nie te z tanich poradników, tylko prawdziwe mechanizmy, które sprawiają, że kobieta zaczyna widzieć w tobie kogoś wyjątkowego. I uprzedzam, to nie jest odcinek o manipulacji. To odcinek o tym, jak stać się facetem, którego naprawdę chce się pragnąć. jeden. Kobieta nie pragnie mężczyzny idealnego, pragnie mężczyzny emocjonalnie wyraźnego. Jednym z największych mitów jest to, że kobiety chcą ideałów. Sześciopak, drogi zegarek, auto, kasa. Nie. Najsilniejszym wyzwalaczem atrakcyjności jest wyrazistość emocjonalna, czyli coś, co psychologia nazywa subtelnością sygnałów tożsamościowych. Brzmi poważnie, ale chodzi o to, że kobieta szybciej zainteresuje się facetem, który reprezentuje coś konkretnego, niż kimś, kto próbuje być wszystkim i nikim naraz. Przykład? Jeśli jesteś spokojny, bądź spokojny z dumą. Jeśli jesteś ambitny, nie ukrywaj tego. Jeśli jesteś nieco introwertyczny, pokaż w tym klasę. Kobiety pragną autentyczności, która wyróżnia, a autentyczność to cecha, którą można poczuć w ciągu kilku sekund. dwa. Męska energia, którą kobiety czytają, zanim powiesz jedno słowo. To nie jest żadna magia, tylko neurologia społeczna. Kobiety z racji ewolucyjnych i społecznych doświadczeń są często bardziej wyczulone na podświadome sygnały. Dlatego zanim ocenią twój wygląd czy słowa, oceniają twoją energię. I teraz uwaga, to jest moment, gdzie większość facetów popełnia błąd, bo próbują wyglądać na pewnych siebie, zamiast być pewnymi siebie. Nie chodzi o napinanie się, udawanie luzu, rzucanie suchego hej mała. Chodzi o spokój, który mówi, czuję się dobrze sam ze sobą. Kobiety pragną mężczyzny, który nie potrzebuje ich uwagi, ale ją docenia. trzy. Zasada pierwszych dwudziestu sekund. To ona decyduje o wszystkim. W ciągu pierwszych dwudziestu sekund kobieta nie ocenia twojego intelektu ani twoich planów na życie. Ocena dotyczy czegoś zupełnie innego. Czy jesteś bezpieczny? Czy jesteś ciekawy? Czy jesteś spójny? To oznacza, że pierwsze wrażenie to nie żadne triki, tylko sposób, w jaki podchodzisz, sposób, w jaki mówisz cześć, sposób, w jaki patrzysz jej w oczy, to, czy twoje ciało mówi to samo, co twoje słowa. Kiedy jesteś niespójny, ona to czuje. Kiedy jesteś spójny, ona nie wie czemu.
Ale czuje magnetyzm. cztery. Najbardziej pożądana męska cecha według badań. I nie, to niepewność siebie. Większość ludzi myśli, że kobiety najbardziej pociąga pewność siebie. To prawda, ale tylko częściowo, bo jest coś ważniejszego – kompetencja społeczna. To połączenie trzech rzeczy: umiejętność czytania emocji innych, lekka charyzma w komunikacji, poczucie własnej wartości, które nie wymaga dominacji. Kiedy facet umie stworzyć dobrą atmosferę, nie udawaną, tylko prawdziwą, wtedy kobieta zaczyna go postrzegać jako kogoś, z kim czułaby się dobrze w dłuższej perspektywie, a to buduje pragnienie. pięć. Coś, o czym mało który facet mówi. Atrakcyjność to efekt kontrastu. Najsilniej przyciąga to, co tworzy napięcie. Nie konflikt, napięcie. Chodzi o połączenie dwóch energii. Ciepła. Jesteś miły, uważny, empatyczny. Połącz to ze stanowczością. Masz zdanie, kierunek, decyzję. Facet, który jest tylko miły, znika w tle. Facet, który jest tylko dominujący, odstrasza. Pożądanie pojawia się, gdy kobieta czuje, on jest ciepły, ale jednocześnie silny. Przy nim czuję się dobrze, ale też czuję respekt. On mnie słucha, ale nie traci siebie. To jest męska dychotomia. I to jest paliwo pragnienia. Szósty największy błąd w uwodzeniu – próba zaimponowania. Jeśli chcesz, aby kobieta cię pragnęła, przestań się popisywać. Wyobraź sobie gościa, który mówi: mam firmę, auto, plan, sukces. Wiesz, co dzieje się w głowie kobiety? Dlaczego on tak bardzo chce, żebym to wiedziała? Kobiety nie pragną mężczyzny, który chce je przekonać, że jest wartościowy. Kobiety pragną mężczyzny, który jest wartościowy i to spokojnie widać. Prawdziwy magnes to niedosyt. Jedno zdanie zamiast dziesięciu. Drobny gest zamiast wielkiego show. Uśmiech, który mówi lubię cię, zamiast desperackiego wybierz mnie. Jeśli chcesz więcej odcinków o psychologii atrakcyjności, zostaw suba i daj znać w komentarzu, czy chcesz część drugą, o sygnałach, że kobieta już zaczyna cię pragnąć. Dzięki za oglądanie, trzymaj się i pamiętaj, uwodzenie to nie techniki, to jakość twojej obecności.